Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Romi, a to jest kolejny opening skrzyneczek. Tak, wiem, powiecie zaraz, jak to Romi kolejne skrzyneczki otwiera i w ogóle, ale tak jakoś wyszło, moi drodzy, miałem ochotę po ostatnim openingu otworzyć sobie jeszcze kolejne skrzyneczki. To będzie szybka dwunastka, nie szybka dyszka, jak to większość otwiera tylko 10, ani nie więcej. Ja postanowiłem otwierać 12. Dajcie znać, czy ułożenie kamery wam się podoba, czy wolicie stare ułożenie kamery, więc lecimy z otwieraniem skrzyneczek. Mam nadzieję, że coś fajnego wyleci. Tak więc zaczynajmy. 12 skrzyneczek, to już jednak coś. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. <laughs> Jest, kurwa! Kolejna kosa! Ja pierdolę, karambit warstw rdzy. Zaprawiona w walkach. Chyba Romi się przerzuca na CS-a jednak. Puch, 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 puch. Pierwsza skrzyneczka, od razu kosa. Ja w to nie wierzę, lecimy z kolejnymi skrzyneczkami. <laughs> Ciekawe, jak chcecie, wrzucimy do Adiena ponownie. Mam nadzieję, że tym razem coś fajnego. Będzie zadowolony z tego odcinka, że kolejny raz udało mi się coś trafić. A po drugie, może zrobię konkurs na którymś z kos, jak już to jest druga kosa, czemu nie? Co my tu nam trafiliśmy w ogóle? Atlasa. Dobra, lecimy z kolejną skrzyneczką. Nie ma co, żadne wróżby, nic. O kurwa. <laughs> Z głupa mówię, miałem iść spać, mówię, otworzę sobie jeszcze skrzyneczki, tak oglądałem odcinek, w którym akurat wystąpiłem u Adiena. Tak lekko się chwaląc, mówię, dobra no, czemu by nie spróbować? To poleciały skrzyneczki i opłaciło się, kolejna kosa. Niektórzy ludzie mają problemy z dropaniem kos. U mnie 10 skrzynek wystarcza, więc mam nadzieję, wam się to naprawdę spodoba, bo jak nie, ja i tak już jestem spełniony, już dropnąłem kosę drugą w życiu. <laughs> Te beretki są bardzo piękne. I dajcie znać, bo jeżeli chcecie, możemy zrobić tak po prostu, ja wam będę rozdawał te skiny. Może też na zasadzie takiego konkursu, jak z Nostale? Kto wie, może tak, bo to też nie jest głupi pomysł. Część osób z was gra w Nostale, może też wziąć w tym udział. O, mamy P2000 <laughs> oceanicznie, ja dalej nie wierzę w to, że dropnąłem kolejną kosę. No moi drodzy, to jest dla mnie naprawdę coś przepięknego. O, fabrycznie nowa, fabrycznie nowa. Fajnie wygląda. Bardzo. To jest taka trochę obdrapana, ale może to tak ma być. Fabrycznie nowa? To brzydki skin jest fabrycznie nowa. <laughs> Ale mi się nada jedynie do otwierania skrzynek, nic więcej. Ja pierdolę. Nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę. Dwie beretki są bardzo fajne, bardzo mi przypominają ogólnie styl, w jakim jest Overwatch, tak trochę, jeżeli chodzi o kolorystykę. I bardzo podoba mi się jeszcze sam design też tego jest bardzo fajny, lekko używane.
Spojrzymy sobie teraz może od strony klucza, zobaczymy, czy to coś zmienia, czy nie. Widmo. Widmo zawsze jest w każdym openingu, u każdego, więc tym się za bardzo nie przejmuję, naprawdę, moi drodzy. Jest widmo, jest impreza lekko używana. Otwieramy kolejną skrzyneczkę, nawet nie wiem, ile mi ich zostało, nie liczę, że tak dropłem kosę, to ja jestem przeszczęśliwy. Naprawdę. Pomarańczowa kraksa. <laughs> Czemu nie? Już teraz to game, możesz mi nawet kopnąć dupę i pocałować, tak będę zadowolony. Człowiek, co nie gra w CS-a, proszę bardzo, moja ranga. Unranked, tak. Chyba będę... Znam jeszcze 4 skrzyneczki, 4 klucze, więc myślę, że coś tam jeszcze może trafi się fajnego. Kolejne widmo. Ciekawe są ten emeczki. Emeczki fajnie wyglądają. Ciekawe, czy ta kosa jest w ogóle cokolwiek warta? Ale zaprona walka to będzie trochę obstrupiała, ale... Jak na rdzę, jak na karambita, tym bardziej to jest karambit, to nie jest chyba byle jaka tam kosa, nie wiem, nie znam się za bardzo na kosach, więc z bagneta byłem bardzo zadowolony, bo bagnet wyglądał fajnie i jest w ogóle używany. To lecimy z ostatnimi dwoma skrzyneczkami. Naprawdę <laughs> dajcie znać, czy lubicie oglądać takie openingi, czy nie, bo ja to naprawdę dosłownie miałem... No, klucz ptaków. Może być, czemu nie? Może być? To jakieś obstrupiałe, ale taki no... Taki trochę jak... Nie wiem, czemu każe mi się z samurajem jakimś czy coś. Nie mam pojęcia, naprawdę. Zaprawiona walka. Ale fajnie wygląda. I ostatnia skrzyneczka. Kurde, to ja będę robił openingi po 5 minut. No trudno też, coś tam sobie porozmawiamy, tak. <laughs> Ja pierdolę. Mistrz openingów. Każdy opening, każdy. Kolejna kosa. No nic, to by było widmo, no. Moi drodzy, naprawdę, możecie mi dać znać, czy wy lubicie oglądać mnie, jak otwieram sobie takie skrzyneczki, czy nie bardzo. No i ułożenie kamery testuję z takiej perspektywy, bo to od góry to za dużo syfów w pokoju widać tak po prostu, ale to jestem z wami szczery, tak. Nie będę was okłamywał, bo nie ma po co, no tak naprawdę każdy wie, jak jest, każdy wie, jak się sprząta w pokoju. Tak często, no często, bo często, no ale wiesz, niektórym się nie chce, jak się pracuje i w ogóle, no ale poglądajmy sobie jeszcze raz tą kosę, <laughs> już mam dwie kosy, ja pierdolę. To jest ta kosa, co mi dropła wcześniej. Bagnet, stal demacjeńska. Kurwa, nazwy takie dają, że Gaben by nawet tego nie wymówił. Ale karambit mi się naprawdę podoba. Może jest zardzewiały, ale to jest właśnie to, warstwa rdzy. Nie wiem, to ma może taki swój charakter. Jestem ciekaw, po ile ona w ogóle stoi, ta kosa. Zobaczymy jeszcze na odcinku, czemu nie? Serio?
120 funtów, gdzie 105 funtów to jest jakieś 130 euro, czyli 120 funtów jest jakieś 158 euro. Jak nie będę ładniena, to naprawdę, naprawdę. Musicie to polecić znajomym jako najlepszy otwieracz skrzynek w jakiejkolwiek grze chcecie, rzućcie mi challenge, weź Romi, otwórz skrzynki w tym i w tym, albo podeślijcie to komukolwiek, naprawdę, bo takiego farta jak ja mam, to naprawdę, chciałbym, żeby jak najwięcej osób to po prostu zobaczyło. Jeżeli filmik ci się spodobał, ja będę naprawdę przeszczęśliwy, a i ty jesteś szczęśliwy, jak twoim, może nie wiem, czy jestem twoim ulubionym youtuberem, jeszcze takim youtuberem, jeszcze się z tego nie utrzymuję i raczej nie będę, ale to jest takie moje hobby. Robienie czegoś dla was. Wpadłem na szybki pomysł materiału, żeby zrobić krótki, szybki materiał, więc oto i jest. <laughs> Tak, za dużo gadam w materiałach, ale no co poradzić. Chciałem zacząć jeszcze serię z Dead Island, a ciekawe, 6 na 10. To mi się podoba, w sumie fajnie. Ale ten karambit przepiękny. No nic, moi drodzy, naprawdę. Ja jestem bardzo zadowolony z tego openingu i mam nadzieję, że wy również. Więc jeżeli wam się to tylko spodoba lub coś, zapraszam po kolejne odcinki. Na mój kanał znajdziecie również serię z takich gier jak Nostale, jak LOL, jak z CS-a. Może coś zacznę grać, skoro takie kosy trafiam? Bo jak na razie <laughs> jestem na plusie w chuj. Nie okłamuję was na openingi. Ostatnie dwa openingi wydałem jakieś, żeby was nie okłamać, mniej więcej 50 funtów, a zwróciło mi się już za te dwie kosy. Jedna kosa 105 funtów, druga kosa 120 funtów, to już sami sobie policzcie, plus resztę tych skinów, co tam powiedzmy te tu MPki jakieś takie warte w miarę, po chyba 5 funtów czy coś. No tak, ale może już trzeba sprawdzić, po ile jest warte. Sprzedamy na rynku społecznościowym, zobaczmy. Spadły z ceny? No, 4 funty, no to jest takie no 6 euro chyba, czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia, po tyle co nawet euro chodzi, jeżeli chodzi o to. Więc jeżeli wam się naprawdę spodobał odcinek, to dajcie znać. Na razie, trzymajcie się, cześć.